Cześć wszystkim! Witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale w kolejnym haulu lumpeksowym i w nowym roku. I właśnie z tej okazji życzę Wam dużo, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, czego sobie zapragniecie. Dzisiaj na moim kanale będą królowały stylizacje w motyw kropeczek, czyli będzie tak elegancko i stylowo. Mam nadzieję, że się Wam spodoba, będzie Wam się miło oglądać i choć troszeczkę się zainspirujecie. Więc już nie przedłużam i zapraszam serdecznie do oglądania mojego nowego filmu. Zapraszam! I przechodzę do pokazywania pierwszej rzeczy, którą jest śliczna bluzeczka biała w czarne duże groszki. Rękawy są długie, w rękawach mamy tutaj na górze gumeczkę, która jest elastyczna i bardzo ładnie dopasowuje się właśnie do ciała, do ramion, do rąk. Bardzo ładnie to wygląda. Bluzeczka jest taka ze śliskiego materiału, czyli nie gniecie się w ogóle, jest przyjemna w dotyku i bardzo mi się to podoba właśnie. Firma Papaya w rozmiarze czternaście, jest taka luźniejsza, ale na przykład do tej spódnicy, którą na sobie będzie idealnie pasować. Z tyłu bluzka prezentuje się tak. Bardzo ładna, taka wersja elegantsza. I będziecie mogli zobaczyć na stylizacji, jak prezentuje się właśnie tej fajnej bluzeczce. Następną rzeczą, którą Wam chcę zaprezentować, jest urocza sukienka, która posiada górę a la bluzkę w kolorze kremowym, a groszki są w kolorze czarnym. Dodatkowo sukienka posiada na górze takie dwie duże falbanki, które dodają takiej dziewczęcości i urokliwości tej sukience. Dekolt jest okrągły, dół mamy a la spódnica w kolorze czarnym, w środku jest gumeczka, która jest marszczona. Bardzo ładnie to się prezentuje. Z tyłu sukienka wygląda tak i dodatkowo możemy sobie jeszcze przewiązać dwie tasiemki i zrobić kokardkę. Myślę, że sukienka jest taka naprawdę bardzo elegancka i też taka naprawdę fajna. Nie ma żadnych tutaj rękawów, po prostu jest bez rękawów sukienka. I co jeszcze miałam powiedzieć? Chciałabym jeszcze tak dodać od siebie, że można ubrać tą sukienkę sobie, a na to czarny sweterek i wyłożyć te falbanki. I myślę, że to będzie bardzo ładnie wyglądać. I tak właśnie zobaczycie na przebitce, która się wyświetli po boku.
Następną rzeczą, jaką bym chciała Wam pokazać, jest ładna bluzeczka w kolorze białym, a kropeczki są w kolorze czarnym. Mamy tutaj dekolt w szpic, rozmiar jest S, firma Flash Classic. Rozmiar jest S, ale jest na mnie dobra. Taka bardziej oversize'owa, ta jest rozmiarówka. Dodatkowo bluzeczka posiada żabocik, który jest zakończony czarną lamóweczką i ślicznie to się prezentuje. Rękawy są długie, mamy zakończenia falbanką, ślicznie, bardzo uwielbiam. I na dole bluzeczki jest wszyta gumeczka. I nawet to fajnie wygląda, podoba mi się. Z tyłu bluzka prezentuje się tak. Coś takiego. Taka również wersja elegantsza. I na przebitce będziecie mogli zobaczyć outfit, jaki stworzyłam właśnie z tą bluzeczką. I na koniec mam tutaj do pokazania taki biały sweterek w granatowe kropeczki, zapinany na hafki z dwoma ładnymi kieszonkami po bokach. Środek sweterka i dekolt jest zakończony granatową lamówką, kieszonki też, a właśnie, jeszcze na rękawach również jest ta lamóweczka. Bardzo ładnie to wygląda. Cały sweterek jest taki cieplutki, myślę, że jeszcze na tą porę, którą mamy za oknem, jak najbardziej będzie nam przydatny. Z tyłu sweterek prezentuje się tak, urocze kropeczki dodają takiego charakteru i bardzo ładnie się prezentuje ten sweterek. Myślę, że będzie można go bardzo łatwo wystylizować, czy do białych spodni, czy do czarnych, do spódniczki. Naprawdę nie będę miała z tym problemu. Wyświetli się przebitka i będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądam w tym ciekawym sweterku. I na sobie jak zawsze mam stylóweczkę z second handu. Dzisiaj założyłam białą koszulę w czarne kropeczki, do tego granatową spódnicę midi z rozporkiem na nodze i dodatkowo spódnica posiada taką falbankę na boku. I jeszcze, żeby było bardziej ciekawie i elegancko, dodałam do tego taką opaskę w perełki białe na głowę. I myślę, że całość wygląda bardzo ładnie i stylowo. Coś takiego. Dziękuję serdecznie za uwagę i za oglądanie mojego filmu. I właśnie zachęcam jeszcze do subskrybowania mojego kanału, do łapek w górę, mile widziane komentarze, które bardzo lubię od Was czytać. I zapraszam serdecznie na moje kolejne haule lumpeksowe. Do zobaczenia i pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia, cześć!